Witajcie moi drodzy w nowej serii, e, która będzie się nazywała Moja recenzja i tutaj będę mówiła o różnych rzeczach, e, które są związane z dziewiarstwem, z robieniem na drutach, z robieniem na szydełku i będę Wam mówiła moją opinię na temat danych produktów, danych włóczek, danych e, też książek, e, szydełek, drutów i innych rzeczy. I dzięki temu będziecie mogli się zapoznać z tą włóczką, posłuchać, co na ten temat akurat ja mam do powiedzenia i co uważam, czy polecam, czy nie polecam. Na pierwszy rzut oka idzie włóczka Alize Baby Best. Ja pokazywałam tutorial, jak zrobić takie najprostsze skarpetki świata. Mam tu je tutaj oczywiście ze sobą i też pokazywałam parametry tej włóczki. Jeżeli nie oglądaliście tego filmiku, to powiem jeszcze raz. Włóczka Alize Baby Best jest to sto procent, e, przepraszam, nie sto procent, ale jest to aż e, dziewięćdziesiąt procent akrylu i dziesięć procent wiskozy. I ta włóczka ma ten akryl zamieszczony w tej włóczce. Jest to tak zwany anti-pilling akryl, który jest, po prostu chodzi o to, że włóczka ta nie mechaci się. Czyli jest to dobrej jakości akryl. I jest to oczywiście w Alize, jest to włóczka turecka i ona tutaj jest dość wydajna. To jest motek stugramowy. Tutaj mam jeszcze w takim kolorze ecru oraz miałam też w kolorze niebieskim. Ten, te, tą włóczkę już zużyłam. Tutaj mam produkt, za chwilkę Wam pokażę, ale ten kolor tutaj jedyna banderola to właśnie na tym różu i będę się tym posiłkowała, czyli to jest stugramowy motek, który ma dwieście czterdzieści metrów i ta włóczka, czyli to jest dosyć, ogólnie te włóczki Alize wydają mi się bardzo wydajne i, i spore te motki. Jest tutaj naprawdę można zrobić bardzo dużo rzeczy z takiego jednego motka. I e, tu jeszcze co chciałam pokazać, na jakie druty producent tutaj zaleca. Producent zaleca na druty numer cztery i numer cztery pięć, e, a szydełko w rozmiarze od dwa do cztery, też w zależności co robimy.
I teraz co ja chciałam powiedzieć jeszcze o tej e, włóczce. To jest, to jest prawda, że ta włóczka e, faktycznie nie mechaci się. Dodatkowo jest ona, ta, taki ma taki połysk, jest taka śliska, troszkę, bardzo szybko i bardzo fajnie się przesuwa oczka na drutach i ta włóczka właśnie daje taki połysk. To na pewno widać tutaj, myślę, że to widać na filmie. Zaraz pokażę w gotowym produkcie. Jest oczywiście bardzo, bardzo miękka. Ja wiem, że akryl jest, nie jest taką zalecaną włóczką, ponieważ jest to, jest to sztuczne tworzywo, ale osoby, które są uczulone, które mają dużą alergię i reagują nawet na włóczkę dziecięcą z merynosów, myślę, że taki akryl jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ jest to właśnie specjalna włóczka taka dla dzieci, która nie gryzie, nie będzie powodowała żadnej reakcji, a dodatkowo dzięki tej, te, dzięki temu, że jest to ta włóczka anti-peeling, to ona nie będzie się ta mm, robótka z tej włóczki po prostu nie będzie się niszczyła. Czyli naprawdę ja z mojej strony bardzo polecam tą włóczkę. Tu mam, tak jak powiedziałam, trzy kolorki. Jest to taki kolorek ecru i robiłam z niego właśnie filmik, takie skarpetki dziecięce, niemowlęce. Tutorial na te skarpetki możecie znaleźć na moim kanale. Zrobiłam też właśnie z tej włóczki niebieskiej, w kolorze niebieskiej również takie skarpetki. Tutaj z krótszym ściągaczem i dodatkowo zrobiłam jeszcze taką czapeczkę i myślę, że tutaj właśnie będzie może lepiej widać ten kolorek na tej czapeczce. Jak widzicie, jest właśnie też ten połysk. To, co pokazuję tutaj, to jeszcze, ja tego jeszcze nie prałam, ale prałam wcześniej robione rzeczy z tej włóczki i tutaj em, informacja jest taka, że pranie ręczne, ale powiem szczerze, że uprałam w pralce i nic się nie stało. Czyli ja, ja naprawdę polecam tą włóczkę i tak jak powiedziałam, mam tutaj, tutaj tylko te trzy kolorki, które Wam pokazuję, ale na pewno będę e, chciała kupić więcej tych kolorów i zrobić e, sweterki, e, zrobić z niej taki komplet sweterek i spodenki e, niemowlęce właśnie z tej włóczki. E, I ja też dużo oglądam różne, różne, różnych inne youtuberki, e, które dziergają i tutoriale i wiem, że ta włóczka jest bardzo popularna, jeżeli chodzi o takie robótki dziecięce i jest polecana bardzo pięknie i tak jak widać tutaj równiutko wychodzą te oczka na niej.
I ten połysk właśnie, nie wiem, czy to nie, nie każdemu się musi podobać ten połysk. Moim zdaniem bardzo fajnie wygląda. Także yy, tu myślę, te wszystkie, z tego co pamiętam, te wszystkie tutaj te prace ja robiłam akurat, bo wiadomo, skarpetki czy czapka to muszą być tak troszkę ściślej robione, żeby to było ciepłe. To robiłam na, na drutach trzy i pół, ale myślę, że ta grubość tutaj, że faktycznie można, tak jak y, producent pisze, robić na, na drutach cztery, a nawet na drutach pięć. Wtedy będzie to takie, ta praca bardziej taka, ym, bardziej taka elastyczna. I na dzisiaj to wszystko. To taki krótki tutorial na temat tej włóczki. Jeżeli e, ten tutorial Wam się spodobał i chcielibyście, żebym nagrała więcej takich recenzji innych włóczek, to bardzo proszę, dajcie mi znać o tym w komentarzu. Y, dajcie też znać, czy Wy używacie tej włóczki, czy mieliście ją, czy byliście z niej zadowoleni. I będzie mi oczywiście bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, będziecie odwiedzać i oglądać moje filmy. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!